<śmianie> o O! Zaraz nie! Ciekawe czerwone drzwi... Co może pójść tak? Co? Rzeszam to! Serio? <śmianie> Jak raczej nie zaczęłam! Do porządku, te dwie już straszy no! Oj... Lepiej żeby się tam nie spi... Yeah, hej! Ja Też to mała obcykane. Patrz, z wyskoku. Kup! No nie! Czekaj! O Jest! <laughs> totalnie wiedziałam, co robię. Czekaj! Pa! Może mam do niej zaskoczyć? Co może pójść nie tak? Jaj!

three super duper fun games to play! Juchu. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern <laughs> incorrectly, oh, Bunzo will lower towards you faster. Good luck! Dzięki! A gdzie to się będzie wyświetl... O, oh, tu! Red. Red. Green. Red. Green. red, green. Red. Was fędzą, jay? Blue jay white. Blue? Nie, symbol przecież, nie, nie, White? White nie, jest nie, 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 dobrze. Jay, nie, Smiley Face, pip, tiny.

Dzięki. Dzięki! O! Hi! Miś na klopie! Draj mi! Ja chcę! Sraj! Nie sra. O, ale fajny! On się ruszył! Podejrzane! Druga wajcha! Dzięki! Starałam się! <głosy> <głosy> I przestań! Ale fajny piasek! Super! Super. An adorable, huggy-wuggy toy pierd... Notadoribul. At, ...at any bull. one of these Przyszedł dziecko... Was jest więcej?! ILE WAS TU JEST?! KURR! Nie komadź! Aha! Idzie se stąd! Siula to e ta zabawa! Kery to wymyślił. Żyć się ugryźcie do... No jeszcze nie dostał. O, działo to? Działa? Oh... You did it. OLEŻE że się zawiedziono, no dzięki! Okay, so proud of you. Będzie też daddy? Ale fajnie, bo w tej grze przynajmniej mnie nic nie goni jak na razie. Serio? I poszła się STĄD?! A, Bary, zamknij się, ty już nie jedziesz. Bary, Bary! No, trudno. O, jedziesz, Bary, jedziesz! Jedziesz, Bary, robisz to! Tak, tak, Bary! Przepraszam, Bary. Pa, Bary. Ostatnia zabawa chyba. Tak! Da. Mogę wziąć mopa ze sobą? Ja tu tylko sprzątam jak coś. Welcome to statues. When the lights turn on, you can look around, but cannot move. If PJ reaches you, your test is over. Oh, yeah, to jeszcze na czas? Hard, so yeah, I said, like a miękka faja? Absolutely. A few moments later. Oh, never surrender, jeszcze raz. Psyche, stój się. Nie, wy, wy, wydupij, A Ja nawet nie wiedziałem, to tak w tym momencie tam jest jakaś łapka. O, water treatment? Amyś to wody? Nie, o, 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 Dziado? Ja, tato. Uh -huh. Ja jestem jakaś specjalna no. Teraz działa. To w lewo, to działa, działa. Hi, no! friends. Yeah, friendly. We're going to play one last game. Możesz umrzeć później. Dzięki! Fajnie, fajnie, podoba mi się. Super sprawa. Mogłam się schować tam do góry, ale za późno się kapnęłam. To not enter. O, ale fajnie. Ciągnij! Łatwo z tobą. Tylko pieca, nie odpalaj ploks! jest jak w buzi nie, to, jest, to nie jest ha mocna strona. A tam była alternatywa, chyba po lewej. nie była alternatywna droga jednak. To znaczy, że tak jeszcze z dwa razy możemy biec. Ale ona goni tak mocno i o dupie! to! Leć! Co se tady děje? Popírdolí mě zaraz, ne? Autentičně? Szczęście nie. Burra. Teraz. Pier... Ej, co się stało? Ona zniknęła na chwilę. Widzieliście to? O, na mnie. Ej. Jedz. Da. Dobrze ci tak? O kurwa, co to jest? Weź Ja Nie, Nie ma naszej laleczki. O, jest. Cześć. A co to? Jeszcze jak? Jak Nie, za każdym razem jak wyciągam ręce, to się zjeżdżalnia kończy. Jeden, cztery, dwa, trzy. O! Jej, ja maszynista. Baby. Przepraszam, Maciuro. Co się stało? Ale zaperdalały, o to ten moment chyba. Woo! O, -o, o o! To nie hamuje. O, teraz. O, Chuj. No bo tory nie tej, pociąg też był zły. No. Cześć, bo mnie zastanawia. A nie, dwóch mi brakło. Jakby to była tylko ta jedna, którą, którą nie zdążyłam... Której nie zdążyłam złapać, to bym była bardzo zła. Ale jak zostało dwie, to okej. Okay.